Witamy Was z tej strony Gryfit i Kalar, jak zawsze.
Tak, witam.
Jesteśmy na mapie Nocna Straż?
Tak, Nocna Straż.
Dobrze. Czyjego autorstwa?
A zaraz, zaraz, chwileczkę, bo ja nie jestem przygotowany.
Mam... Zerknij, bo ja nie wiem. Znaczy, albo ja zerknę, bo ty masz nagrywanie.
No tak, to zerknij i już będziemy <laughs> wiedzieć.
Nocna Straż.
Nocna Straż, ale nie wiem jaki kontra.
Dobra.
To ja zerknę na zaopatrzenie. Mamy pełną zbroję, jeden miecz, 64 mięska, jeden łuk i 64 strzały. I tyle. Fabuły, no przeczytamy za chwileczkę, zasad nie będę czytał.
Możesz przeczytać, jak chcesz.
No dobra. Zasady.
Ja jeszcze szukam.
Dobrze.
Create by Kowal.
O, kowal, no proszę.
Czarny 103 1312 AK Sebo. Dobra, tyle, więcej nie ma.
Myślałem, że kowal to tyle, ale dobra.
Ja, nie, dobra, jest dwóch chyba. Dobra, nieważne. Wracam.
Dobra, to ja czytam zasady.
No, dobra.
Zasady. Wczuj się w klimat. No cóż. Chodź po ścieżce z gravelu. Unikaj creeperów. Graj na normal, easy, hard. Nie niszcz bloków. Nie wychodź za mapę. Zbieraj rzeczy ze skrzynek. Nie kombinuj. Nie zbieraj rzeczy z dozowników.
Mhm.
Tyle. To przeczytaj fabułę.
Fabuła. <clears throat> Fabuła. Jesteś nocnym strażnikiem. Zostałeś przysłany na rozkaz króla. Strażnik, który był tu przed tobą. Nie chcę mi się tak czytać. Terry zaginął. Twoim zadaniem jest go odnaleźć. Na początku powinieneś zapytać o niego w wiosce.
Aha, no to dobra. Poczekaj, poczekaj, zaopatrzenie.
Tu coś jest?
Co sobie wybierzesz z uzbrojenia? Ja sobie wezmę czapeczkę.
Ja sobie wezmę botki.
To ja sobie wezmę...
I...
Dobra, to ja sobie...
Dobra, i spodnie, a ty sobie weź klatę.
Dobra.
Kto bierze miecz, a kto łuk?
A nie wiem, obojętne mi.
Kto lepiej strzela?
Albo ja wiem. Co wolisz wziąć?
Dobra, ja wezmę łuk, dobra. Trudno, będę strzelał po bokach.
Dobra, to ja biorę to.
Ty masz, wiesz, mocniejszy armor, to...
Oj, sorry. Czekaj, co tu pisze? Nie wiadomo dlaczego, ale na tych ziemiach nigdy nie rośnie trawa. Nie rosła, przepraszam. Jesteś. No, rzeczywiście sam dirt. Za oknem.
Mam potrzebę cię zrzucić. No ale dobra.
Nie zrzucaj mnie, bo mam tutaj bardzo poważne zadanie.
Nie właź we mnie.
Mam tu bardzo poważne <laughs> zadanie.
Dobra.
Wychodzimy. Podobno w wiosce także ostatnio ginęli ludzie.
No cóż, no trudno. Co tu robią jabłka?
Miały zniknąć.
No trudno. <laughs> No i widzisz, już widzę creepery, już widzę szkielety, pająki.
Czekaj, ja z pająkiem walczę.
Już? Jesteś.
No tak, bo mnie zaatakował.
No to się...
Jak się anuluje strzał?
Chyba się zmienia po prostu w tym kółeczkiem myszy.
O, no tak. No, rzeczywiście.
Dobra, to idziemy na dół. Kurde, tu jakiś... To widzę. O, niezły ten miecz.
Żelazny.
Dwa uderzenia, kurde. Tylko. Coś tu nie gra. Dlaczego nikogo nie ma w wiosce?
Fuck!
Jest oczywiście jeszcze creeper.
<laughs> Broń mnie.
Tam pisał na tej tabliczce to co przed sekundą przeczytałem. Już nie pisało.
A co przeczytałeś? Bo nie słuchałem. Bo mnie...
Że coś tam dziwne, że tu nikogo nie ma. Chyba tak tam brzmiało. <laughs> Tak.
Dobra. Ech.
Cofnijcie sobie to. Cofniesz sobie to, <laughs> znaczy później będziemy wiedzieć.
Kowal. Jakiś domek kowala. I kibel kowala.
No.
Tak, było to słychać. O! Mam tego. Całego seta z chainu i tak.
O, fajnie.
Protection 4, Fire Protection 4, Feather Falling 4, Blast Protection 4, Projectile Protection 4. Nie wiem, co to oznacza.
Au, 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 au. Zombiak, zombiak, zombiak.
Masz dwa ci wyrzucam i dwie części tej garderoby.
O, dzięki.
Ja sobie górną zostawiam i się ubieram.
Dzięki, dzięki.
Zombiak! Ale broń mnie, bo ty masz miecz, a ja mam...
No już bronię cię, no proszę <laughs> bardzo. Dobra, a tu co jest? Nic. Tu nic nie ma.
No nawet nieźle mi idzie strzelanie.
Tu nic nie ma.
O, tu coś jest. Znaczy, tu coś nie gra, dokładniej czytając.
Au, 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 au. Czekaj, czekaj.
Co to małe jest?
Nie wiem. Ale wygląda jak małe dziecko zombie?
Zombie mogą mieć dzieci?
No na to wychodzi.
Ty właśnie odbiłeś strzałę w moim kierunku. Gratuluję.
O, przepraszam.
Bo chciałem strzelić w zombie i... no.
Coś tu nie gra, to coś musi być.
Pomyśl...
O, jest.
Mhm. Ech, ty to masz szczęście, człowieku.
Chyba tu dawno nikogo nie było. Taki napis.
No co ty.
No i co, tu nic. A, tu jest przycisk, zobacz. Naciskam.
A!
No, wiedziałem, wiedziałem.
Fuck. Dziękuję, dzień dobry.
Tak, wiedziałem, że tak będzie.
O, tam jest przycisk. O, drzwi.
Gdzie drzwi? A tu.
Jesteś.
No pośpiesz się.
No idę. Au!
<laughs> Miałem nadzieję, że to cię powstrzyma. O, dźwignia. Coś to trochę za proste.
Ja nie wiem, <laughs> właśnie dźwignia tutaj, ten, tutaj jakiś guziczek i fala zombie.
No, rzeczywiście. A ja mam mało życia.
Jesteśmy z powrotem w wiosce.
No, ale jakąś dźwignię pociągnęliśmy, to pewnie coś ważnego się stało.
Miejmy nadzieję.
Sorry.
Nic się nie stało.
<laughs> Nie właź mi w linię strzału. A coś tu jest? Rybak.
A tu.
O, rybki.
Tak?
Tak.
Jak fajnie.
Była taka rybka z rybek ułożona.
O, oczywiście.
Odłożę, to zobaczysz. O tak.
O, jaka ładna rybka, rzeczywiście.
No.
Dobra, to ja wezmę kilka.
Ja też 6 sobie wziąłem. Bo mimo wszystko te pork chopy trochę więcej, wiesz, trochę dużo jedzenia dają.
Ja 10. No tak, tak, tak.
I nie ma sensu ich marnować cały czas.
Tu nic chyba nie było. Chyba że coś w tym.
Coś jest w kiblu? Nic.
Kiblu.
No bo to wygląda jak kibel.
No, bo to chyba jest, wiesz? Aha, tu byliśmy.
O, żelazne drzwi. To chyba nie byliśmy.
Znowu dziecko zombie. Jesteś. Skąd tyle tu?
No, z jakiejś modyfikacji, no.
No ja Dobra, wchodzimy tu.
Zaadaptowanej do Minecrafta. To pewnie tu. Tu coś pewnie jest. O, villager. Dziękuję, że mnie uratowałeś przed tymi potworami. Oni wszystkich zabili, zostałem tylko ja. To znowu były te magiczne sztuczki. Potwory wyszły z tych wrót. To była wina. Nic się już od niego nie dowiem, chyba oszalał. Dziękujemy, dobranoc.
<laughs> I kibelek.
Tak.
A tu coś jest, jak złodzieje.
Nie no, nic pewnie.
No nie ma nic, zobacz, kurde.
No wiem, wiem.
To do czego była ta dźwignia głupia?
Sprawdziłem. O, villager mi chce sprzedać tą, jak się to nazywa? Zboże za emeralda. Znaczy 19 zboża za emeralda.
Idą tu, idą tu.
Fuck, czemu ich tyle jest?
Nie wiem.
Kto ich tyle naprodukował?
To jest chyba, nie wiem jaki to jest. Nie wiem.
Miał być easy. My mamy jakiegoś pecha. Villagerze, nie umieraj.
Umrze. <laughs>
No bo ja go zastrzeliłem.
Zauważyłem. Kurde, skąd ich tyle?
Nie wiem. A, drzwi mi się zamknęły przed nosem.
A popatrz, jak tu jest ich. O!
O, jockey.
Czekaj, no dokładnie. Dobra, ja się zombiakiem zajmę, a ty się zajmij. A nie masz. Rzadko kiedy się spotka. No.
No, bardzo rzadko. O.
Kiedy?
Jesteś ile tu zombiaków? Zobacz.
Cholera! Broni mnie.
Chyba się dzień robi, na szczęście.
Ale my mamy szczęście do kurda do tych poziomów trudności.
Tak.
Za każdym razem nas po prostu zżerają.
Prawie. Dokładnie. Au.
Znowu. Wlazłeś mi na jeden strzał. Dobra.
Au.
Proponuję iść gdzieś. Bo chyba już w tej wiosce...
No mieliśmy iść po żwirze. Oto tu jest żwir. To chodźmy ten. Tabliczka. Pójdę sprawdzić, co jest za górką.
To nie mów, tylko sprawdzaj.
No idę.
<laughs>
<laughs> I widzę co? Widzę tutaj piękne jakieś schody.
O, ładne. I jakiś...
A więc co o tych wrotach mówił ten wieśniak?
No, powiedzmy, że to są wrota, no.
No dobra.
Mi to tam przypomina jakieś jajko.
I dźwignia.
To ciągnij za dźwignię.
O, pięknie, pięknie.
Pociągnąłeś za dźwignię?
Tak.
Tak. Ten znak, widziałem go w bibliotece we wieży, muszę się tam wrócić. No cholera jasna.
Ja nie mogę.
Czuję się ganiany po tej mapie.
Tak.
Cholera, całe życie mi prawie... Skoczyłem z portalu i mi trochę... Całe życie mi prawie zajęło.
Dobra, ja idę na skróty. Nie będziemy przecież chodzić naokoło. Biblioteka, gdzie była biblioteka? Tu chyba.
Ale mówili biblioteka chyba w wieży. Tam było napisane, tak?
Aha, nie wiem. Nie, ty czytałeś, a nie. <laughs>
Ach, jak ty mnie słuchasz? No jak? No wydało się.
Tak, masz rację, wierzę, żartuję. Żartuję sobie, wierzę.
Sprawdziłeś w plikach Frapsa. <laughs>
Nie zdążyłbym.
No dobra, może i racja.
Ale chwila. Aha. Au. Kurde.
O.
Spadłem gdzieś, poczekaj.
Dzień dobry. Ale my tu chyba mieliśmy spaść.
Aha.
A!
Schody się zawaliły.
<laughs>
Bo tak tu jest napisane. Niewiele brakowało.
No, ale ja z nich spadłem.
A tu się skacze na pajęczynki się skacze.
I zostało mi... Pół serduszka mi zostało, tam na dole jest woda.
Jak to woda?
Ale ja jeszcze tam na dole nie jestem. Bo mnie... Au. Ja muszę postać i poczekać.
No. Ja wpadłem w pajęczynę.
Ja mam dwa serduszka, więc jak skoczę, to się zabiję.
A ja mam parkour.
To dobrze.
Taki by mógł być. <laughs>
Ja pierdzielę, coś nie mam. Nie.
O, następna. Chyba muszę skoczyć.
Ja już spadłem.
Tak jest napisane.
Spadłem na dół, dziękuję.
Chyba muszę skoczyć.
To skocz. Przydałoby się światło. Czemu? Ja tam wszystko widzę.
Ja też. No ale dobra, to jest dźwignia.
O, dźwignia. No.
Nie coś.
Światło.
No dobra.
Schody. Widać ten znak to symbol tajnych przejść nocnych strażników. Tylko jak go otworzyć? Dobra, zastanowię się nad tym później, a teraz muszę się stąd wydostać. O, książki.
Pięknie.
Jakiś nie wiadomo co z książek. No dobra, trudno.
Dobra, co tu jest? To musi być coś.
Jedyny obraz na ścianie, no to musi być, no. O, jest.
Jest?
No, dźwignia była.
No, rzeczywiście.
Pociągnąłem dźwignię. I powinno się coś zdarzyć.
Coś się zdarzyło, tylko nie wiem co.
Ja jestem ślepy. Pewnie na dole.
A na dole coś się stało?
A czekaj, tam?
Kurczę.
Nie no, chyba to takie było. Tu nic nie ma.
Nie no, takie było. Poczekaj.
Ej, pewnie na nagraniu to było widać w ciągu pierwszych 5 sekund.
Tak, pewnie tak. Czekaj, może to tam trzeba się wrócić.
No bo tu miało być coś, no nie? Miało być jakieś przejście.
A tu, zobacz, zobacz, no tu jest, no widzisz. No.
Nie, nie widzę.
<laughs> No, jakaś jaskinia.
O! Dziwne, nie wiedziałem, że pod wieżą była kopalnia.
O, tu. No to my też nie wiedzieliśmy.
No. O, lapis. Węgiel.
Jeszcze więcej węgla.
O, żelazo.
Diamentów nie ma.
Jasne, most musiał się zawalić.
Oj.
Skacz tam na dół. <laughs> Skacz.
A może jakoś to okrążmy? Nie mów, że tam trzeba iść.
No przecież ja to przeskoczyłem. No.
No, no, no.
<laughs> Czekaj, jak się to pisze? TP...
<laughs> TP chyba Kalar Kalar 97 Gryfit.
Najpierw ja czy... K... Czekaj, Kalar... 9, 7... Fit. Dzień dobry.
Jesteś pewny, że to trzeba było przeskoczyć?
Tak, czuję się skompromitowany, bo żeś nie przeskoczył tego.
No rzeczywiście.
Dlatego przestali tu kopać. No.
No ładne jeziorko.
Pięknie, ale co dalej? O, skrzynka, skrzynka, skrzynka. Ryba.
Ja tam tunel znalazłem.
O, skrzynka. Golden Helmet, Protection 4, Fire Protection 4, Blast Protection 4, Project Protection 4, Respiration 3, Aqua Affinity 1.
Biorę sobie. Jeden. A tu jest tunel.
Gdzie? O, tu.
Chodź, chodź.
Ach.
No przynajmniej tak wygląda, jakby to był tunel.
Chodzimy pod wodą.
Fajnie.
No fajne to...
Tu nic nie ma.
Ten enchant.
Tu nic nie ma. Tu też chyba nic. Sprawdzam w tych, czy tutaj czegoś.
Dobrze, dobrze.
W tych dziurach takich właśnie.
Ja idę... Ja główną drogą idę, że tak powiem. O. Tutaj też jest przejście nocnych strażników i dźwignia.
O, pięknie.
Czytaj, bo mi się nie chce.
Dziennik nocnego strażnika Terriego. Jesteś długie to.
A nie Terego?
O, przepraszam. Ja tak nie czytam.
Nie wiem. Dobra.
Dobra, przeczytajcie sobie to, bo mi się tego nie chce.
Armia potworów zasiada na tronie. To mi się podoba. Chyba oszalał to nie... Ale to czekaj, kto to mówi? Aha, to ten Terry pewnie.
Pewnie tak.
Chyba oszalał, to miejsce na wszystkich dziwnie wpływa.
No.
No super, zaczyna się epic parkour.
Ładne.
A więc tutaj jest ta cała trawa. To co, to tylko tyle było na całym świecie trawy?
Aha, bo... Ty, no czekaj, bo to... No tak, bo oni nie mieli trawy.
No tak.
Olek. <laughs> Co jest?
Nie kompromituj się.
Nie, bo coś mi się dzieje z kreaturą.
Mhm. To niedobrze. To mogło się uprzedzić, zanim zaczęliśmy nagrywać mapę.
Teraz nie wiedziałem, że to jest... No teraz już działa.
No dobra.
Czekaj, skrzyneczkę pominął. Nie, to nie skrzyneczka. <laughs> Sorry.
No i gdzie teraz? Ja się pytam. Na górę?
A to był...
To ja mogłem od dołu. No dobra, nieważne. Nie musiałem tego przechodzić.
Au. Super.
Tam idź do drzewa i na drzewo się wdrap.
Widziałem.
Ale po tej stronie? Po tej!
No, a po tej... Myślisz, że się da?
No a jak się nie da?
No jak to? No zobacz.
No, no, ej, no. Panie, to drzewo!
A po tej... To drzewo, dobra. Już widzę. To nie było lepiej tego od razu?
No, <laughs> mówię, na tym drzewem, na którym stoję, no to...
Ale w sensie... A bo ja widzę, gdzie stoisz.
No, mój nick widzisz, no nie.
O, jesteś parkour, ja nie lubię parkouru.
Jedz mięso.
To może ja poczekam, a ty przeskocz gdzieś. Jakbyś tak spadł. A zresztą nie, bo tu można się wspiąć.
O, drabinki.
Au. Ja nie jestem dobry w parkurze. Od razu to mówię.
No dobra, to tepaj się do mnie. Albo ja cię tepam.
No bo to... O, dziękuję ci. Czyli teraz gdzie? Tam.
Fuck. <laughs> Nie, źle popatrzyłem.
No to tepnij się. Teraz ja ciebie tepnę.
Ty mnie tepnij i mnie się nie chce tego wpisywać.
Proszę.
Dziękuję serdecznie. Chyba nie można tego skrócić. Zobaczymy.
No dobra, to skacz.
Nie można.
Dobra. To tepnij się, bo ja tu doskoczyłem na ten.
Mhm. Ty masz tą komendę bliżej, no kurde.
Aha, bo ja mam rzeczywiście, dobra. Pyk. Jest.
Ej, ja całe życie straciłem prawie. Oj, oj.
To może ja skoczę. Dobra, to ja tu poczekam na wszelki wypadek.
No, może. Ej, i co? I gdzie teraz? I że po tych lianach?
Być może.
A to tego to ja nigdy w życiu nie ćwiczyłem. No dobra, zobaczymy, jak pójdzie. Nie było takie. Checkpoint otworzyłem.
Super. <laughs>
No.
No to co? Ogień.
Nadepnąłem na płytkę ta... To ja może od razu skoczę w dół.
<laughs>
No i co ja mam teraz robić? No przecież co ja mam?
No musisz się skoczyć z powrotem. O, udało się.
A. Nie no, zszedłem na sam kraniec, no nie.
Właśnie. No to ja poczekam, bo <laughs> to się źle skończy.
Dobra, możesz iść.
Tak, od razu na ziemię. <laughs> Dzięki.
Proszę.
O, dziękuję.
Graczu, odpocznij sobie chwilę. A gdzie drugie łóżko?
Nie ma drugiego łóżka.
To zespawnuj, albo ja zespawnuję, obojętne.
Dobra. Słuchaj, może jest 20 minut, więc proponuję zakończyć w tym miejscu odcineczek.
Dobra, to kończymy natychmiast. Teraz, gdyż...
Tak.
Tak.
Więc komentujcie, subskrybujcie i zapraszam na następną część.
No.
Cześć.